Cześć, witajcie. Ja jestem Dariusz, a to jest kanał Ścieżki Wolnej Woli. Nagrywam dzisiaj ponownie w terenie, co bardzo mnie cieszy, bo wolę to robić w naturze, jest bardziej tak organicznie niż siedzieć przed komputerem w domu z green screenem w tle. A o czym dzisiaj porozmawiamy? A porozmawiamy o temacie dość powszechnym w tych naszych kręgach duchowo, alternatywno, rozwijających się świadomościowo i kosmicznie ludzi. Porozmawiamy o rzekomych modyfikacjach genetycznych i ogólnie o stwarzaniu człowieka tutaj na Ziemi przez jakieś pozaziemskie rasy. Czy ingerowały w naszą genetykę, czy całkowicie nas stworzyły? Jak to jest? Oczywiście wypowiadam się wedle mojego stanu wiedzy i zrozumienia tej wiedzy na ten moment. Takie tematy mają to do siebie, że często mieszają prawdę z półprawdą albo również ze zwykłym fałszem i wychodzi z tego taka kompilacja wszystkiego. I w tym temacie również tak jest. Czyli jest trochę prawdy, trochę błędnej interpretacji, a trochę całkowitych bzdur. Mianowicie ludzie nie zostali stworzeni jakoś tutaj na Ziemi przez inne rasy, przez jakieś krzyżówki czy coś takiego. Ludzie jako Lirianie, ponieważ gatunki ludzkie są powszechnie uważane za Lirian. Istniały zawsze we wszechświecie. Ta nazwa Lirianie, że rzekomo wywodzimy się z Liry, to jest też taka troszeczkę półprawda, bo faktycznie tam było największe skupisko ludzi. Był taki okres w historii naszej galaktyki zwany ekspansją Liry, kiedy te rasy ludzkie rozchodziły się po całym wszechświecie, zasiedlając nowe miejsca, tworząc nowe cywilizacje. Tak chociażby Plejady zostały zasiedlone. Między innymi również Ziemia. Oznacza to, że my teraz jesteśmy potomkami dawnych Lirian, którzy niegdyś tutaj w ten czy inny sposób podczas tej ekspansji przybyli. Nie jesteśmy jakąś rasą, która była genetycznie tworzona od małpy czy od czegoś poprzez jakieś mutacje krzyżówki DNA innych ras. To jest akurat błędna koncepcja. Może słyszeliście również takie teorie, jakoby ludzie byli zniewalani poprzez to, że różne negatywne rasy na jakimś tam etapie naszego rozwoju manipulowały naszymi genami, ograniczając nasze DNA, by przytłumić nasz potencjał.
I ponownie jest to częściowo prawda, a częściowo niekoniecznie. Jest to prawdą o tyle, że faktycznie były rasy, które to robiły, ale nie jest prawdą, że to zrobiły, ponieważ nie da się genetycznie trwale zmodyfikować człowieka. Jak powiedziałem, ludzie jako Lirianie to jest rasa, która nie została nigdy jakoś stworzona. Jesteśmy rasą, która jest rasą pierwotną, która wyłoniła się z samej kreacji źródła. Na tym polega koncept nieskończoności. O ile rozumiemy, że czas jako taki nie istnieje, wszechświat jest nieskończony, no wszystko jest nieskończone, no ale co? Ale ludzie mieliby mieć początek, jako ta rasa pierwotna nie mamy początku, jak i nie mamy końca. Można powiedzieć, że jesteśmy czystą kreacją z poziomu źródła, ale gdybyśmy się tak cofali, używając linearnej koncepcji czasu, nigdy nie dojdziemy do tego momentu, że ludzie się pojawili jako coś. Po prostu zawsze to się będzie rozbudowywać, dopisywać i to będzie szło w nieskończoność. Tak jak przyszłość jest nieskończona, tak i przeszłość jest nieskończona, a w niej można powiedzieć, że zawsze byli ludzie, a przynajmniej zawsze, dopóki jakiekolwiek rasy we wszechświecie sięgają pamięcią. My tutaj na Ziemi jesteśmy oczywiście wariantem tych Lirian. Można mówić o początku rasy ludzkiej tutaj na Ziemi, tej formy, jaką mamy. Jesteśmy pochodną od Lirian, ale tak szerzej ogólnie no, jesteśmy tymi Lirianami, jesteśmy po prostu ludźmi, a jako ludzie nie mieliśmy początku, który byłby jakimś sztucznym tworzeniem nas. Wspomniałem przed chwilą, że tak robiono nam różne modyfikacje genetyczne. Chciano przygasić nasz potencjał, żebyśmy byli bardziej potulni, żebyśmy bardziej wykonywali jak niewolnicy rozkazy różnych negatywnych istot, na przykład gadzich. Jednakże wspomniałem też, że to się nigdy nie udało, ponieważ owszem, różne genetyczne ingerencje były, ale człowiek ma bardzo mocne połączenie ze źródłem. I to sprawia, że jeżeli dochodzi do jakiejś anomalii, czyli zmodyfikowano to DNA, no to ta anomalia, jak zostaje wykryta przez czy to nasze ciało, czy może lepiej trafnie powiedzieć naszą świadomość, ona z czasem się naprawia. Nie mówię, że modyfikacja genetyczna dokonana w jeden dzień, to za 3 dni już wszystko będzie po sprawie. Czasami ten człowiek nigdy się nie naprawi. Może jego dzieci również, ale chodzi mi o łańcuch pokoleniowy, że jeżeli zmodyfikowano człowieka, to ta modyfikacja z czasem się rozpuszcza, a geny wracają do swojej pierwotnej natury.
Ponieważ mamy to połączenie ze źródłem, o jakim mówiłem, to to jest taki jakby wzorzec, ta nasza matryca ideału. I jeżeli odbiegamy od tej matrycy ideału, to ta zmiana, ta modyfikacja zostaje zaktualizowana, zostaje stopniowo nadpisywana. I tak jak przed chwilką wspomniałem, niekoniecznie wydarzy się to od razu w życiu tego zmodyfikowanego człowieka, być może on taki by został, ale docelowo, jeżeli przekazałby te geny dalej, miał potomstwo, to to się naprostuje. Innymi słowy, negatywne rasy, które zniewalały ludzi, nigdy nie osiągnęły sukcesu w uczynieniu modyfikacji genetycznych ludzi jako czegoś trwałego, że raz to zrobimy i człowiek już zawsze będzie zmodyfikowany i taki już zostanie nam poddany. Nie, to się nie udało. Można robić, że tak to ujmę, dawki przypominające, żeby utrzymać tą modyfikację. I wtedy faktycznie byłoby to możliwe, ale to byłoby takie ciągle sztuczne, podtrzymywane, bo gdyby nie te dawki przypominające, no to znowuż ten człowiek prędzej czy później pokoleniowo wszystko wróciłoby do normy, więc chcąc modyfikować człowieka, trzeba byłoby stale to powtarzać, stale to robić. Ostatecznie, tak jak mówią tablice sumeryjskie o tych różnego rodzaju ingerencjach w naszą genetykę, modyfikacjach, było, to się nie udało, ale to, co stworzono, to ostatecznie negatywna strona zmodyfikowała już nie DNA ludzi, ale DNA gadów. I stworzono w ten sposób pewną kastę gadów, które możemy nazwać gadami ziemskimi i to one pełniły taką funkcję w hierarchii na samym dole wręcz niewolniczą. To był ten sztucznie stworzony gatunek, ale modyfikacja ludzi jako takich, czy też stworzenie człowieka, nie. Stworzenie człowieka absolutnie nie, modyfikacja genetyczna tak, ale się nie powiodła, ponieważ się samo naprawialiśmy. No ale w takim razie dlaczego żyjemy stosunkowo krótko, podczas gdy inne rasy liriańskie, czyli inne rasy ludzkie twierdzą, że żyją, że to ciało wystarcza, żeby żyć na przykład 950 lat. Oczywiście tutaj może być kwestia technologii, ogólnie też warunków bytowych, żywienia. To wszystko ma na to wpływ, ale fundament jest jeszcze inny. Albo też telepatia. Czemu nie mamy telepatii, skoro inne rasy ją mają? I to jest zabawna sprawa, ponieważ badając nasze DNA, te pozaziemskie, sprzyjające, pozytywne nam rasy mówią wprost. Ludzie z Ziemi, wasze DNA jest kompletne, jest całe, tylko nie jest w pełni aktywowane. Oznacza to, że potencjalnie mamy dostęp do tego samego, co te różne inne pozaziemskie ludzkie rasy, ale Ale z jakiegoś powodu jest to u nas zablokowane. Czy to znaczy, że jakaś modyfikacja genetyczna jednak się powiodła? Otóż nie. Negatywna strona jest całkiem sprytna i przez wiele dziesiątek leci, stuleci doskonaliła swój sposób manipulowania ludźmi i sprawiania, by byli posłuszni. I to, co ostatecznie doprowadziło do ograniczenia potencjału nas, ludzi na Ziemi, to nie były te ingerencje w nasze geny w sposób taki bezpośredni, fizyczny, ale poprzez manipulację naszą psychiką, naszą świadomością, albo najtrafniej powiedzieć, naszą percepcją. Doszło do tego, że na pewnym etapie, to był etap Lemurii, Atlantydy. Atlantyda to nie było przyjemne miejsce, tam się straszne rzeczy działy, tam byli ludzie hodowani na farmach w całkowitym zniewoleniu, ale właśnie zniewoleniu przede wszystkim mentalnym, w którym poniekąd tkwimy do dziś. Oddzielono młode pokolenie dzieci od ludzi starszych. Starsi zostali po prostu, że tak to ujmę delikatnie, skasowani. Małe dzieci były wychowywane przez nieco starsze dzieci, no ale dzięki temu udało się przeciąć taką ciągłość pokoleniową, pamięć tego, jak było, jak jest. I umieszczono to nowe, młode pokolenie w takich warunkach, gdzie zawsze byli pod ścisłą kontrolą, gdzie nie zaznali wolności, gdzie wtłaczano im pewne prawdy, jak życie, świat wygląda, jakie jest miejsce człowieka w tym świecie. Czyli można powiedzieć, że to, co zrobiono, to była przede wszystkim indoktrynacja, to była taka twarda propaganda, żeby przekonać człowieka do pewnych rzeczy, co jest możliwe, co nie jest możliwe, co on może zrobić, czego absolutnie nie może, jak działa świat. I to wszystko zakotwiczało pewne kolejny myślowe, przekonania, to były koncepty, idee, a człowiek jako ten, który ma połączenie ze źródłem, jako kreator, jest tak potężny, że gdy uwierzył w to, jak wygląda świat, że są inni, silniejsi od niego, że on jest tylko mały i słaby, to jako kreator miał taką moc, że dokonał samoograniczenia. Sami z poziomu własnej świadomości, percepcji dokonaliśmy dezaktywacji jakby części DNA. Ono jest, DNA jest kompletne, ale nie w pełni aktywowane, bo nasza świadomość uznała, że coś nie jest możliwe, więc zatrzymało się jakby na tym etapie. To jest, ale wyłączyliśmy sobie do tego dostęp. I tak było niegdyś i niestety tak jest nadal, ponieważ dajmy na to Biblia. Biblia, Stary Testament przedstawia stworzenie człowieka. Następnie człowiek okazał się grzeszny, wygnanie z raju. No i oczywiście cała ta historia To jest alegoria upadku właśnie Atlantydy, buntu człowieka, który zrozumiał, że jest zniewolony, wykorzystywany, o czym dowiedział się od kobiet z Lemurii. Stąd kobiety dały ten owoc poznania Adamom, czyli po prostu rasie Adamowej, czyli ludziom z Atlantydy. To jest alegoria, ale alegoria, która została napisana przez tą negatywną stronę. W związku z tym wyzwolenie się ludzi, czyli odejście Adama i Ewy z raju, jest ukazane jako ich błąd, coś strasznego, a nie jako akt wyzwolenia. I ta historia biblijna dzisiaj, z tej obecnej perspektywy, ma nas właśnie przekonać, że jaki jest człowiek? Człowiek jest słaby, bo jakiś potężny, potężny byt, Bóg go stworzył, a człowiek jest tylko takim małym pyłkiem, który okazał się niewierny i został wygnany za swoje grzechy, za które musi całe życie prosić, przepraszać i tak dalej. No ale ktoś powie, ja tam w tą Biblię nie wierzyłem nigdy, ja tutaj mam tablice sumeryjskie, w ogóle Enki, Enlil i takie klimaty. Tam też mówią o stworzeniu człowieka, o tych modyfikacjach i jakie tam rzeczy w ogóle się działy. Ale ponownie, to, że coś jest stare jak tablice, to nie znaczy, że jest prawdziwe. Biblia ma tego samego autora, który stworzył całą narrację o Anunnakach. Przypomnę, że Anunnaki to nie jest jakaś jedna konkretna rasa, a słowo Anunnaki oznacza ci, którzy zeszli na ziemię, ci, którzy przybyli. I nie odnosi się to do jakiejś jednej konkretnej rasy czy cywilizacji, a do każdej istoty pozaziemskiej, która po prostu w swojej formie tu przyleciała i zeszła na ziemię. No, ci, którzy zeszli na ziemię. Oczywiście były w tym też negatywne istoty. I znowuż ta historia ma podobny wydźwięk jak Biblia, ponieważ w niej jaki jest człowiek? Również jest stworzony, również jest uległy, podległy pod większe, silniejsze, mądrzejsze istoty, a człowiek to taka w zasadzie głupia małpka niemalże, ale oczywiście był rozłam wśród tamtych istot, tych kreatorów. Jedni byli bardziej pozytywni wobec ludzi, widzieli w nich wartość, inni niekoniecznie, ale mimo wszystko cała ta historia i tak pokazuje, że miejsce człowieka jest podrzędne, jest niżej, podczas gdy inni go stwarzali, są mądrzejsi i są wyżej. Co oczywiście nie jest prawdą i ma tylko być kolejną warstwą propagandy, aby ci ludzie, którzy zajmują się tymi tematami alternatywnymi, którzy nie łapią się na pułapki religii, żeby uwierzyli w to. Bo skoro Biblia kłamie, no to to pewnie jest prawdą, bo w ogóle kosmici i tak dalej, więc na pewno to jest prawda.
Ale jedno i drugie ma tego samego autora. I to chciałem wyjaśnić, że to, że coś jest stare, nie znaczy, że jest prawdziwe. Przy czym i tablice sumeryjskie, i tamte rzeczy, jak i Biblia, to nie tak, że tam jest nieprawda. Tam wręcz przeciwnie, tam jest prawda, ale bardzo, bardzo symboliczna i opisana z perspektywy negatywnej strony. Zatem to, co dobre dla nas, jest pokazane jako złe, a to, co jest złe, no to jest tam pokazane jako to pozytywne. Więc o tym warto pamiętać, że jesteśmy istotami świetlistymi i nie da się nas zmodyfikować w ten sposób, bo to, co nas ogranicza, to przede wszystkim nasze przekonania, koncepty i idee, że jesteśmy jakoś słabi i ograniczeni. Na zakończenie jeszcze tylko taka drobna wzmianka. Temat pokrewny, że dzisiaj świat ma taką tendencję pójścia w kierunku multikulturowym. Promuje się mieszanie ras i tak dalej. Dlaczego? Można powiedzieć, że to również niszczy jakby rdzenną genetykę danej rasy, żeby wszystko wymieszać, co osłabia tą genetykę pierwotną, bo już nie będzie tej, nazwijmy to, jakiejś czystej krwi tej konkretnej rasy. Ale bardzo ciekawa rzecz, pamiętacie zapewne, że naziści podczas II wojny światowej, oni znowuż chcieli zachować czystość tej rasy, rasy aryjskiej. Więc jak jedno ma się do drugiego? Z jednej strony multikulti i dążenie do wymieszania ras i genów, a z drugiej strony jest właśnie również działanie negatywnej strony, żeby zachować czystość tej rasy aryjskiej. I dlaczego? Dlaczego w ogóle takim na tym zależało? A zależało im na tym dlatego, że rasa konkretnie aryjska była z poziomu właśnie genetyki najbardziej kompatybilna, aby ich ciała można było przejąć. Czyli istoty ciemne i istoty gadzie po prostu chciały, żeby było jak najwięcej ludzi aryjskich, bo w nich można było dokonać takiego przejęcia, ponieważ no, każdy człowiek jest pewnego rodzaju portalem energetycznym i niekiedy można było zawłaszczyć sobie takie ciało, przejąć je. I to było najłatwiejsze do dokonania właśnie z rasą aryjską. Dlatego negatywna strona próbowała iść w tym kierunku. No ale widzimy tutaj tą różnicę, że z jednej strony ta rasa aryjska, a z drugiej jednak multikulti. Albo agenda się zmieniła, bo z tą rasą aryjską nie wyszło, więc plan B, w takim razie mieszamy wszystkich, albo mamy tutaj do czynienia z walką różnych frakcji w obrębie jednej strony, którą nazywamy ogólnie stroną negatywną. Bo pamiętajmy, że negatywna strona nie jest jednolita. Jest na przykład strona gadzia, która współpracuje poniekąd z negatywnymi, wysokimi szarakami, zwanymi Maitre, ale to jest tylko współpraca na poziomie, że jedna i druga rasa wykorzystuje ludzi. Więc w tym ujęciu współpracują, bo jedni i drudzy żerują na ludziach, ale między sobą oni też walczą. To nie jest poklepywanie się po pleckach i braterstwo. Nie, oni też się nie lubią, oni też się zwalczają, są walki o terytorium, ustawiają sobie symbole, tutaj wam nie wolno przeniknąć, to jest nasz teren i tak dalej. Więc albo to, co właśnie powiedziałem, że jedni multikulti, a jedni rasa aryjska, że albo to jest no właśnie walka stronnictw, albo po prostu zmiana planu. Tego akurat nie wiem, ale jakiś konflikt wewnętrzny negatywnej strony, no dla nas ludzi na Ziemi byłby czymś akurat, myślę, pozytywnym. No tak czy inaczej, podsumowując wszystko, co powiedziałem, nie umniejszajmy sobie, że jesteśmy tworzeni przez innych, że jesteśmy jacyś gorsi, ale przede wszystkim, że jesteśmy słabi, bo cała moc jest po naszej stronie. Jak mówiłem, to co nas ogranicza, to przekonania, że jesteśmy ograniczeni, a do tych przekonań z różnej strony usiłują nas nakłonić. Ale jednocześnie proszę też Was bardzo, żeby nie przeginać z tą wspaniałością ludzi na Ziemi, bo czasami znajdowałem gdzieś opinie, przyznam, że dość osobliwe, dziwne i bardzo krzywdzące, że to ludzie są najwspanialsi w ogóle w całym, wiesz, wszechświecie, a inne, wszystkie inne rasy są negatywne i wszystkie tylko chcą kraść energię i światło ludzi z ziemi, bo oni sami, nie wiem, nie mają energii, nie mają duszy. To są akurat informacje, bardzo uważam, żeby tutaj nie powiedzieć dużo brzydkich słów, bo uważam to za absolutnie chore. To jest obłęd, jeżeli ktoś tak myśli. No nie. Jesteśmy ludźmi, mamy światło, jesteśmy wspaniali, jesteśmy kreatorem i wiele innych ras, również pozaziemskich też. Zatem pamiętajmy o tym, że chociaż jesteśmy wspaniali, to nie jesteśmy jedyni. Jesteśmy źródłem, jesteśmy boskością, jesteśmy istotami świetlistymi i oni, nasi przyjaciele z gwiazd, również. Więc tym zakończę. Trzymajcie się, do następnego i cześć, papa, hej!